Kraków stawia na transport szynowy. Mamy w mieście około stu dwudziestu kilometrów torów tramwajowych i stu dwudziestu kilometrów torów kolejowych. Kolej ma się w mieście rozwijać. O tym, w jakim kierunku to powinno pójść i kiedy to się stanie, z tym pytaniem do Stanisława Kracika się zwracam. Panie prezydencie, kiedy dodatkowe połączenia kolejowe w Krakowie będą?
Ja myślę, że to nawet nie chodzi o tyle o dodatkowe połączenia, ile o to, żeby ten system owych stu dwudziestu kilometrów torów kolejowych zapewnił nam to, co jest jego główną zaletą, czyli bezkolizyjność. Dlatego, że jednak pociągi poruszają się po wydzielonych obszarach, pasach i nie ma tego, co, tak powiem, się z tramwajami dzieje, że utkną w korku, bo się coś tam gdzieś z samochodami, prawda, wydarzy i tak dalej. Więc, więc to jest punktualność i jakby szybkość jest oczywiście pewną taką zaletą, no, z której nie można, jak powiedzieć, pominąć, dlatego że nie o to chodzi, że wszędzie można jechać z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę na tych, na tych torach, ale, ale jednak jest to nieporównanie, to jest kilkakrotnie szybciej niż tramwajem, to jest, to jest po pierwsze. Po drugie, do tego, żeby można było wykorzystać całość tej infrastruktury szynowej, no, brakuje jeszcze tego połączenia siedmiusetmetrowego na Żabińcu.
No więc właśnie
Między jedną i drugą taką obwodnicą. Na pewno w sferach jeszcze planów jest jeszcze dodatkowa para Dworzec Główny Batowice czterokilometrowa, ale to myślę, że to musi być już wtedy bardzo silnie skorelowane z tym, co będzie działo się na tej linii z metrem.
mówimy nie bez kozery o tych siedmiuset metrach, które łącznicy kolejowej na terenie osiedla Żabiniec, dlatego że to jest ten newralgiczny odcinek, który umożliwi zwiększenie liczby połączeń kolejowych na terenie miasta, czyli tak naprawdę usprawni transport szynowy kolejowy w Krakowie. Co, co jest potrzebne do tego, żeby usprawnić ten transport, czyli żeby pojawiły się nowe połączenia, żeby, żeby zbudować ten, oś, ten odcinek siedmiusetmetrowy torów?
Tak, to znaczy nawet może chodzi o nie tylko o nowe połączenia, ile o to, żeby można było w sposób optymalny i maksymalny wykorzystać to, co już jest, bo to trochę mamy tak, jakbyśmy mieli dwa niezależne systemy. A chodzi o to, że, tak powiem, możliwość takiej manewrowości między jedną a drugą pętlą, właśnie to, to, to zapewniłby ten łącznik. Co trzeba zrobić?
Czyli mówimy cały czas o Żabińcu.
Tak, co trzeba zrobić? No, Rada Miejska już zrobiła pierwszy fundamentalny krok, tak powiem, uchwalając rezerwę terenową pod tą łącznicę. No my wiemy, że tam są protesty któregoś z deweloperów. E, oczywiście nikt ich nie lekceważy, ale <clears throat> Tego typu inwestycja no nie może być jakby warunkowana tym, że komuś się to <clears throat> nie podoba albo że będzie jakieś roszczenie. No bo tak powiedziałbym najkrócej to ujmując, no jak miasto poważnie podchodzi do budowy metra, no to trudno, żeby sobie nie poradziło z siedmiuset metrami linii kolejowej na wierzchu, czyli po terenie.
Na jakim to jest etapie, panie prezydencie?
Znaczy, to jest na etapie <clears throat> koncepcji, ale też na etapie czegoś, co nazwałbym zgodnym i wielokierunkowym lobbyingiem. Dlatego, że te, ta kwestia jest omawiana zarówno w Ministerstwie Infrastruktury, jak i w zarządzie P L K, jak również z Urzędzie Marszałkowskim, z marszałkiem Smółką. Chodzi też o to, żeby jak linia powstanie, żeby można było te kursy dogęścić, no to potrzeba będzie większa, potrzebna będzie większa ilość pociągów, a to już jest jakby nie tylko, że kompetencja, ale też możliwości tylko w tym zakresie posiada Zarząd Województwa. Natomiast no, problem oczywiście przy takiej inwestycji, jak zawsze jeszcze de- decyzji środowiskowych i tak dalej, no to tutaj jesteśmy przekonani, że z uwagi na to, że to jest najmniej nieekologiczny środek transportu, czyli kolej, nie powinniśmy mieć problemu z tym uzgodnieniem, więc myślę, że przy pokonaniu ewentualnie takich trudności, które się jeszcze mogą pojawić, jak przy każdej liniowej inwestycji jakichś tam społecznych, no że to jest wizja, którą da się zrealizować. Zresztą powiem inaczej, jak zaczynano myśleć o drugiej parze torów, od, tak powiem, tych szesnastu kilometrach, no to
Czyli łączącej Kraków tak. Główny z Krakowem Płaszowem.
tak, to, no to właściwie też byli ludzie, którzy uważali, że to jest marzenie ściętej głowy.
Jednak się udało. A teraz wracając do tej łącznicy na Żabińcu, kiedy to się może wydarzyć? Czyli jaka jest perspektywa utworzenia rzeczywiście, połączenia tych y, dwóch trakcji?
Znaczy, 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 jeżeli się nie pojawią jakieś przeszkody, o których nie wiemy, to ja myślę, że to się powinny sprawy zdecydować i projektowo, jakiegoś montażu finansowego jeszcze w tej kadencji.